Terapeuta staje obok pacjenta po jego zdrowej stronie i pomaga mu postawić niewładną stopę na podłożu, sięgając jedną ręką pod kolano, a drugą chwytając za stopę. Następnie dociska lekko kolano, by stopa oparła się o podłoże. Teraz podkłada dłoń pod biodro chorego i przekręca je do siebie. Wolną ręką umieszcza poduszkę pod biodrem ze strony dotkniętej niedowładem. Rozprostowuje niedowładną nogę i umieszcza ją na cienkiej poduszce. Kolano jest lekko ugięte na całej długości, a kostka odsłonięta. Następnie opiekun umieszcza w odpowiedniej pozycji niedowładne ramię. Chwyta pod łopatką i umieszcza bark na poduszce w przedłużonej pozycji. Teraz umieszcza na poduszce także ramię, tak by ręka była umieszczona powyżej ramienia. W tym celu terapeuta chwyta pacjenta za przedramię. Następnie umieszcza dłoń w pozycji funkcjonalnej, na zrolowanym ręczniku z lekko zgiętymi palcami i podpartym nadgarstkiem.